Cześć, dzień dobry wszystkim. Witam w kolejnym jesiennym vlogu na moim kanale. Już zjadłam śniadanko, Michaśka właśnie poszła na swoją pierwszą drzemkę. Się ogarnę szybko. Mam ochotę dzisiaj na taki, słuchajcie, prawdziwy jesienny spacer po parku, wśród liści, w fajnej pogodzie. A co się dzieje? Dzisiaj prawie chyba 18 stopni. Jest taka idealna jesień, słuchajcie. Idealna, idealna. Po prostu ogarnę się, coś tam posprzątam trochę na chacie i chyba pojadę do parku, bo piękny jest ten park, w którym chciałam przyjechać ostatnio, ale za każdym razem albo coś wyskakiwało, albo pogoda była naprawdę niefajna i w końcu nie dojechałam, także ogarnę się, posprzątam i pojedziemy do tego parku, tak mi się wydaje. Jeszcze pewnie w międzyczasie się pobawimy trochę na macie, jak już Miśka wstanie, bo wolę to okno aktywności spędzić w domu jeszcze. I pojadę na to drugie, bo Michalina, tak jak mówiłam, ma już taką przypadłość, że jak tylko wchodzi do auta, to zasypia. Więc jeżeli po drzemce bym ją dała do auta, <laughs> to znowu by zasnęła. Jest takie przeciąganie sztucznie tego snu i tak naprawdę zero okna aktywności na macie nie jest niczym dobrym. Ona ma już tyle energii, że ona musi spędzić większość dnia po prostu na macie, leżąc, bawiąc się na brzuchu, bo pokażę Wam potem, jakiego nowego skilla się nauczyła, ale kilka nocy ostatnio było ciężkiej, budziła się co godzinę tak naprawdę i bardzo rano i było bardzo ciężko. Taki sen przerywany, chodziłam już jak zombie z mężem, ale trochę powiedzmy się normuje, bo właśnie pokazała nowego skilla, jakiego się nauczyła. A jakiego? Słuchajcie, przyjmuję pozycję do raczkowania. Ona ma dopiero za tydzień i parę dni 6 miesięcy, a właśnie przyjmuje taką pozycję. No ja jestem tak podjarana, słuchajcie, jestem podjarana. W ogóle ten czas tak leci. Ja dopiero ją urodziłam, ona dopiero była taka malutka, a dzisiaj pozycja do raczkowania. Zamówiłam krzesełko do karmienia, bo za tydzień zaczynam rozszerzanie diety. Gdzie jest mój mały bobas? Ja tylko mrugnęłam. Więc dobra, lecę się ogarnąć, już nałożyłam sobie kremik z SPF-em i lecę się malować. Do zaraz, pa! Dobra, chata posprzątana, Michalinka jeszcze śpi, słuchajcie. Musi odespać chyba te nieprzespane noce. Szkoda, że w nocy nie może tak spać jak w dzień. <laughs> Czasami na tych drzemkach. Ja jestem w szoku. Oj, no nic. W sumie mam przynajmniej sobie chwilkę, żeby odpocząć.
Poszłabym z nią spać, ale tak nie umiem, słuchajcie, spać w dzień. Nie wiem, czy wy też tak macie, czy nie. Ja naprawdę nie umiem zasnąć w dzień. O Jezu, ale czuję się taka trochę już zmęczona. Nic. Dzisiaj, słuchajcie, w ogóle wyrabiamy dowód Michalince. Michał właśnie pojechał do urzędu podpisać doksy jakieś, bo robiliśmy jej zdjęcia przez mObywatela. Zajęło nam to 56 minut. Zrobienie zdjęcia w punkt na środku twarzy małemu dziecku to jest naprawdę niemożliwe. 56 minut nam to zajęło, ale w końcu się udało i zrobiliśmy, bo stwierdziłam, że nie będę szła do fotografa, jak można przez mObywatela złożyć wniosek za friko, zrobić zdjęcie. Nie będę wydawać siana niepotrzebnie do fotografa. Takie to czasy, niestety biedni fotografowie od dokumentów nie zarobią sobie na mnie, ale trudno, przynajmniej z mężem 56 minut próbowaliśmy, było śmiesznie i w końcu się udało. Wniosek złożony, Michał pojechał podpisać doksy i będziemy niedługo odbierać, także super, jaram się. A po co nam dowód? Bo jedziemy na nasze pierwsze zagraniczne wspólne wakacje w grudniu. Masakra, jaram się fest. Nie dość, że mój pierwszy vlogmas na YouTubie, to jeszcze, słuchajcie, wyjeżdżam na niego na tydzień. Jaram się, jaram się, jaram się. Jeszcze w takie piękne miejsce. Ja nie będę jak typowa influ, ponieważ nią nie jestem, więc od razu Wam powiem, że lecimy na Teneryfę! Teneryfę! Tak. Jaram się. Jaram się, jaram. <laughs> Dobra. Co chciałam jeszcze powiedzieć, że fest się boję ogólnie tego wyjazdu. Na miejscu nie, bo będziemy super zwiedzać sobie to, na co nam pozwolą dzieci, bo jedziemy z moją siostrą, jej mężem i jej dzieckiem, więc super, bo jak będziemy chcieli sobie zrobić jakąś randkę, to oni zostaną z dzieckiem i odwrotnie. Jedyne, czego się naprawdę, naprawdę boję, to lotu samolotem, bo lot trwa 6 godzin. Ja po prostu nienawidzę tak długo latać samolotem, bo mi się nudzi. A jeszcze Michalina nie ma miejsca siedzącego, na kolanach siedzi, więc będziemy mieli przeboje te 6 godzin. No ale trudno, może zaśnie, nie? Może damy jej cycka i po prostu pójdzie spać. Zobaczymy. Ale no jaram się, więc słuchajcie, czekajcie na vlogmasy z Teneryfy. Wstałam już z godzinnej drzemki, więc dzień dobry wszystkim. <laughs> Wyspałaś się i teraz można się bawić, tak? Tak, także lecimy się bawić. Zaraz pokażemy Wam nasze nowe skille, jakie się nauczyłyśmy. Wow! Tak będziemy robić? Wow! Michaśka nie chce się podzielić nowym skillem w pozycji do raczkowania, ale pokazała samolot. Także tak spędzamy nasz czas na macie. Zrobimy zaraz obiadek, no i potem się przejedziemy pospacerować. Nie, Miśka? Pojedziemy do parku?
Zestresowała się. <laughs> Upiecz mi je! Wow! Tak, samolot! A proszę pokazać, jak się nauczyłaś pod... Michalina, jak mama mówi, to się nie przerywa. Miałam dzisiaj piec ciasto marchewkowe, jak na typowo jesieniarę przystało, ale zapomniałam, że wczoraj kupiliśmy karpatkę, także zjemy dzisiaj sobie na deserek karpatkę, a ciasto marchewkowe upiekę innym razem, może w weekend. I pokażę Wam mój mega sprawdzony super przepis, który zawsze wychodzi i naprawdę nie trzeba dodawać dużo składników, bo jest to jakby na bazie tylko marchewki, a widziałam dużo przepisów z jabłkiem, z orzechami i tak dalej, a ja używam tylko marchewki, tylko mąki, tylko jajek, serka i cukru pudru i wychodzi przepyszne. Także chyba dziś nie zrobię, no raczej na pewno nie, bo mamy karpatkę, więc żeby się nie popsuło. Ale może zrobię w weekend i jak będę kręcić vloga, to Wam pokażę. A jak Wam nie pokażę, to wrzucę mini vloga na TikToka. Także przypominam, tu jest nazwa mojego TikToka i zapraszam. Jak nie tu, to tam będzie przepis. Dobra, dałam się przekonać i idziemy sobie chodzić gdzieś indziej, bo zapomniałam, że ja mam dzisiaj high heelsy i nie zdążylibyśmy się wystarczająco przejść po tym parku. Także skoczę do tego parku znowu innego dnia. Chyba nie jest mi dane <laughs> go zwiedzić jesienią. Zwiedzę go zimą chociaż, albo na wiosnę. No nic, pochodzimy sobie gdzieś tutaj. Pójdziemy zaraz sobie jeszcze posprawdzamy jakieś inne rzeczy i tak spędzimy popołudnie. A potem, tak jak wspomniałam, ja na high heels, także nie mamy za dużo czasu, a Michał zostaje z dzidzią. Byliśmy na spacerku, już wróciliśmy, pobawiliśmy się troszeczkę i lecę na high heelsy. Już chodzę na kilka zajęć i naprawdę powiem Wam, uwielbiam te zajęcia, są super. Naprawdę polecam każdej, każdej kobiecie.
Ja już po high heelsach i szczerze to jest mega fajne, ale takie trudne. Jest, wiecie, tak trzeba być mega szybkim w tych ruchach. No, jest naprawdę ciężkie, ale fajne odmurzenie <laughs> i poczucie się super kobieco. Także wracam na chatę i ciekawe jak Miśka. Obstawiam, że płakała Michałowi przez godzinę moja mała przylepa. No i słuchajcie, wracam do domu, a tu szok. Nie ma płaczu. Nie ma płaczu. Miśka siedziała z Michałem przez godzinę z hakiem i mu nie płakała. A o tej godzinie to naprawdę jest sukces, bo ona zazwyczaj zawsze jak wychodziła na te high heelsy, to tak połowę czasu było git, a po połowie już mała przylepa za mną tęskniła <laughs> i mu płakała. A teraz słuchajcie, bawili się przez godzinę i nic nie zapłakała i wróciłam, ona się dalej śmiała, nie? W szoku jestem. Także teraz myję tą wariatkę małą, lulamy się do snu <laughs> i koniec tego naszego jesiennego dnia. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam na kolejne vlogi. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału. Dzięki, pa pa!